Witajcie w naszej kolejnej analizie źródeł. Dzisiaj zajmiemy się y, czymś, co wydaje się proste, ale wcale takie nie jest. Mianowicie, skąd wzięła się Biblia, taka jaką znamy? No bo jak to się stało, że akurat te księgi, a nie inne, trafiły do tego zbioru? Ważne zastrzeżenie na początek. Skupimy się tylko na historii, faktach, filologii, aspekty teologiczne świadomie zostawiamy na bok. Nasza misja na dziś to prześledzić, jak przez wieki kształtował się kanon Pism Świętych. Kto podejmował decyzję? Czy w ogóle ktoś je podejmował? Czy to był raczej, wiesz, proces? Czemu są różnice w Bibliach różnych wyznań? No i skąd nazwy Stary i Nowy Testament? Chcemy po prostu zrozumieć fakty. Zaczynajmy.
No dobrze, to naturalnie zacznijmy od początku, czyli od pism hebrajskich, Tanach. Domyślam się, że to nie było tak, że ktoś usiadł i powiedział: dobra, to jest nasza lista. Absolutnie nie. To był proces rozłożony na, no, setki lat. Raczej ewolucja niż jakaś jedna decyzja. Kanon hebrajski, Tanach, ma trzy części, które zyskiwały autorytet w różnym czasie. Najpierw była Tora, czyli pięcioksiąg od rodzaju do powtórzonego prawa. To najstarsza część. Jej ostateczna forma i uznanie przyszły po niewoli babilońskiej, czyli tak gdzieś w piątym wieku przed naszą erą. Często łączy się to z postacią Ezdrasza.
Okej, Tora jako pierwsza. A co dalej?
Dalej mamy Newim, czyli proroków. Tu są księgi historyczne jak Jozueło sędziów, królów, ale też prorocy więksi jak Izajasz, Jeremiasz, Ezekiel i dwunastu mniejszych. Ten zbiór uformował się jako drugi. Mamy już świadectwa z drugiego wieku P N E, na przykład wiesz, prolog do greckiego tłumaczenia księgi Syracha wspomina o prawie, prorokach i pozostałych pismach. To sugeruje, że prorocy byli już wtedy uznanym zbiorem, tak?
Rozumiem. Czyli prawo, potem prorocy, a ta trzecia część?
Właśnie z tą częścią było najwięcej zamieszania. Ona była, jak to ujęłyśmy w materiałach, płynna najdłużej.
Płynna. Co to znaczy? Że, że jeszcze w czasach Jezusa, apostołów, wciąż się spierano, co tam właściwie należy?
Dokładnie o to chodzi. Status niektórych ksiąg z Ketuvim, właśnie Estery, Pieśni nad Pieśniami czy Koheleta, był przedmiotem naprawdę gorących debat wśród rabinów. I to nawet pod koniec pierwszego wieku naszej ery. Ostateczny kształt tej części, całego Tanach, ustalił się pewnie dopiero w drugim wieku naszej ery. I to jest, wiesz, kluczowe. Chrześcijaństwo rodziło się w momencie, gdy kanon hebrajski, który stał się potem podstawą Starego Testamentu, nie był jeszcze takim monolitem.
A co z tym słynnym synodem w Jamni? Często się słyszy, że to tam, około dziewięćdziesiątego roku, Żydzi ostatecznie zamknęli swój kanon.
Tak, ta teoria była popularna, ale dzisiaj historycy, no cóż, w dużej mierze ją zdyskredytowali.
Po prostu brakuje dowodów na jakiś formalny, decyzyjny synod w Jamni. Co więcej, źródła rabinackie, Miszna na przykład, pokazują, że w Jamni, owszem, dyskutowano o statusie niektórych ksiąg, na przykład pieśni nad pieśniami. Ale sama ta dyskusja świadczy, że kanon.
Nie był jeszcze zamknięty.
No właśnie, Jamnia była raczej ważnym etapem w długim procesie dochodzenia do konsensusu. Ten konsensus kształtował się głównie wśród rabinów ze szkoły faryzejskiej i wykrystalizował się dopiero w drugim, może nawet trzecim wieku. Nawet Józef Flawiusz, pisząc około dziewięćdziesiątego piątego roku, wymienia listę ksiąg trochę inną niż dzisiejszy Tanach.
Okej, czyli kanon hebrajski krystalizował się powoli, ale to wciąż nie wyjaśnia, skąd te różnice w Starym Testamencie między Biblią katolicką a protestancką.
I tu dochodzimy do y, bardzo ważnego rozwidlenia historycznego. Trzeba pamiętać, że w okresie drugiej świątyni, czyli w czasach przed i współczesnych Jezusowi, funkcjonowały jakby dwie główne tradycje pism żydowskich. Jedna to ten kanon palestyński, głównie po hebrajsku i aramajsku, używany w Judei. To on ewoluował w stronę tego, co dziś nazywamy Tanach. Ale była też druga tradycja, niezwykle wpływowa.
Mówisz o...
O Septuagincie, greckim tłumaczeniu pism hebrajskich. Powstało ono w Aleksandrii w Egipcie, gdzie była duża diaspora żydowska mówiąca po grecku. Tłumaczenie powstawało stopniowo, od trzeciego do pierwszego wieku przed naszą erą. I teraz kluczowa sprawa, to właśnie Septuaginta, ta grecka wersja stała się de facto Starym Testamentem dla wczesnego chrześcijaństwa. Dlaczego? Bo chrześcijaństwo bardzo szybko rozprzestrzeniło się w świecie hellenistycznym, gdzie mówiono po grecku. Autorzy Nowego Testamentu, kiedy cytują Stary Testament, a robią to setki razy, najczęściej cytują go właśnie z greckiej Septuaginty, a nie z tekstu hebrajskiego.
Aha. Czyli tu jest pies pogrzebany, tak? W samej Septuagincie.
Dokładnie, bo zbiór pismów w Septuagincie był szerszy. Zawierał więcej ksiąg niż ten kanon hebrajski, który ostatecznie się ukształtował w Palestynie. W Septuagincie znajdziemy dodatkowe księgi, jak Księga Tobiasza, Judyty, pierwsza i druga Machabejska, Mądrość Salomona, Mądrość Syracha, Księga Barucha z listem Jeremiasza, a także dodatkowe fragmenty w Księdze Estery i Daniela.
I to są te księgi, które katolicy nazywają deuterokanonicznymi, a protestanci apokryfami.
Właśnie, pierwsi chrześcijanie, używając Septuaginty jako swojego Starego Testamentu, po prostu oddziedziczyli ten szerszy zestaw ksiąg. To była ich Biblia przez wieki.
Różnice, które widzimy dzisiaj, nie są więc wynikiem jakiejś późnej decyzji o dodaniu czy usunięciu ksiąg. To historyczne echo tej starożytnej sytuacji, tej dwojastości tradycji tekstualnych.
A co było potem?
Dopiero w szesnastym wieku, w czasie reformacji, Marcin Luter i inni reformatorzy dążący do zasady sola scriptura i powrotu do źródeł hebrajskich postanowili oprzeć kanon Starego Testamentu wyłącznie na tym węższym kanonie hebrajskim, Tanach. Kościół katolicki w odpowiedzi na reformację na Soborze Trydenckim w tym samym szesnastym wieku formalnie potwierdził status tych dodatkowych ksiąg, opierając się na długiej, nieprzerwanej tradycji używania szerszego kanonu, który wywodził się właśnie z Septuaginty.
Rozumiem. To wyjaśnia różnicę w Starym Testamencie, a same nazwy Stary i Nowy Testament, skąd one się wzięły?
To też ciekawa historia, trochę związana z tłumaczeniem. Hebrajskie słowo berit oznacza przede wszystkim przymierze. Kiedy tłumaczono pisma hebrajskie na grecki, w Septuagincie użyto słowa diatheke, a diatheke po grecku ma podwójne znaczenie. Może oznaczać przymierze, umowę, ale też testament, ostatnią wolę. Już w Nowym Testamencie, na przykład w liście do Hebrajczyków, autor rozwija koncepcję Starego i Nowego Przymierza Boga z ludźmi.
I to przeszło do łaciny.
Tak, kiedy teksty tłumaczono na łacinę, greckie diatheke oddano jako łacińskie testamentum. I potem Tertulian, taki ważny pisarz chrześcijański z przełomu drugiego i trzeciego wieku, jako jeden z pierwszych zaczął używać łacińskich terminów Vetus Testamentum, Stary Testament i Novum Testamentum, Nowy Testament, po prostu jako...
Etykietek, nazwy dla zbiorów pism.
Właśnie, jako takich bibliograficznych etykiet. Teologiczna koncepcja przymierza stała się w praktyce tytułem dla dwóch części Biblii chrześcijańskiej.
Okej. No to teraz przejdźmy do tego Nowego Testamentu. Czy tutaj proces kształtowania kanonu był podobny? Taki powolny, ewolucyjny?
O, tu historia jest zupełnie inna. Można powiedzieć, że wręcz przeciwnie, proces ustalania kanonu Nowego Testamentu był znacznie szybszy, bardziej dynamiczny i w dużej mierze był napędzany przez, no, przez konkretne kryzysy i wyzwania, przed którymi stanął Kościół w drugim wieku.
Kryzysy. Jakie kryzysy?
Były dwa główne impulsy. Pierwszy to działalność Marcjona z Synopy. To był taki myśliciel chrześcijański gdzieś około sto czterdziestego czwartego roku. On radykalnie odrzucił cały Stary Testament, uważając go za dzieło niższego Boga. I co zrobił Marcjon? Stworzył pierwszy znany nam, bardzo minimalistyczny kanon chrześcijański. Składał się tylko z mocno zredagowanej przez niego Ewangelii Łukasza i dziesięciu listów Pawła, też przez niego oczyszczonych.
To był szok dla wielu wspólnot.
Rozumiem, czyli reszta Kościoła musiała zareagować, powiedzieć: hej, chwila, nasza wiara opiera się na czymś więcej.
Świadomego zdefiniowania, które pisma uważa za autorytatywne. Odpowiedź była taka. Nie, my akceptujemy Stary Testament, ten z Septuaginty, mamy cztery Ewangelie, a nie jedną okrojoną, mamy też dzieje apostolskie, listy Pawła, ale też innych apostołów. Można powiedzieć, że kanon ortodoksyjny formował się jako historyczna odpowiedź na Marcjona.
A drugi impuls?
Drugi impuls to była reakcja na gnostycyzm i y, prawdziwy zalew różnych innych pism, które dziś nazywamy apokryfami, pojawiających się masowo w drugim wieku. Gnostycy twierdzili, że posiadają jakąś tajną wiedzę od Jezusa i produkowali własne Ewangelie i pisma, ale powstawały też inne apokryfy, często bardzo fantastyczne. Przykładem jest Ewangelia Dzieciństwa Tomasza, która opisuje małego Jezusa jako, no powiedzmy, rozwydrożonego dzieciaka, który używa swoich mocy, żeby szkodzić innym.
Ojej.
No właśnie, więc pojawiła się pilna potrzeba stworzyć zamknięty kanon, żeby oddzielić pisma autentyczne, pochodzące od apostołów lub ich uczniów, od tych późniejszych, często dziwacznych, fantastycznych albo po prostu niezgodnych z głównym nurtem wiary. Trzeba było postawić granice.
No dobrze, ale znów to samo pytanie. Kto postawił te granice? Kto zdecydował? Czy był jakiś sobór, który ustalił listę ksiąg Nowego Testamentu?
A znowu odpowiedź brzmi nie, przynajmniej nie na początku. Nie było żadnej jednej centralnej decyzji, żadnego wczesnego soboru ekumenicznego, który by powiedział, oto jest dwadzieścia siedem ksiąg Nowego Testamentu i koniec. Ten proces był zdecydowanie oddolny, jakby od dołu do góry, bottom up. Trwał jakieś trzysta lat. To setki, tysiące lokalnych wspólnot chrześcijańskich w całym Imperium Rzymskim, które przez lata używały różnych pism, czytały je na swoich zgromadzeniach, kopiowały, przekazywały dalej i w tym procesie używania, testowania dokonywały selekcji. Kierowały się przy tym pewnymi kryteriami, które na początku były raczej niepisane, ale powszechnie akceptowane.
Jakie to były kryteria? Co sprawiało, że jedno pismo uznawano za właściwe, a inne odrzucono? Tutaj robi się naprawdę ciekawie.
Historycy wskazują na trzy główne, chociaż pewnie w praktyce to było bardziej złożone. Pierwsze, fundamentalne kryterium to apostolskość.
Czyli pochodzenie od apostoła?
Tak, albo od kogoś z najbliższego kręgu apostołów, ich ucznia. Chodziło o historyczną autentyczność, o powiązanie z samymi początkami, z naocznymi świadkami. Pisma, które powstały wyraźnie później, w drugim, trzecim czy czwartym wieku, po prostu nie miały szans.
Okej. Apostolskość. Co jeszcze?
Drugie kryterium to powszechność, czasem nazywana też katolickością w znaczeniu powszechny, ogólny. Pytanie brzmiało, czy dany tekst jest znany, czytany i ceniony w głównych ośrodkach chrześcijaństwa w Rzymie, Aleksandrii, Antiochii, Efezie, Kartaginie. I co ważne, użycie w liturgii na niedzielnych zgromadzeniach było często pierwsze. Księgi stawały się autorytetem, bo były powszechnie używane do publicznego czytania, a nie odwrotnie. Jakieś lokalne pismo, znane tylko w jednej prowincji, miało małe szanse wejść do tego powszechnego kanonu.
Jasne. A trzecie kryterium?
Trzecie to ortodoksja, czyli zgodność z regułą wiary, po łacinie regula fidei. Zanim powstał Nowy Testament jako spisany zbiór, istniał już pewien rdzeń nauczania apostolskiego, przekazywany ustnie. Opowieść o życiu, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, o zbawieniu. Nowe pismo, żeby zostać zaakceptowane, musiało być zgodne z tą podstawową, powszechnie przyjętą tradycją. To kryterium eliminowało na przykład pisma gnostyczne, które przedstawiały Jezusa albo zbawienie w sposób radykalnie inny od tego, co głosił Kościół głównego nurtu.
Apostolskość, powszechność użycia i zgodność z wiarą. Brzmi logicznie. Ale jak my dzisiaj możemy śledzić ten oddolny proces? Skąd wiemy, które księgi były akceptowane, a które sporne na różnych etapach? Mamy na szczęście kilka takich historycznych migawek, jak to ująłeś. Możemy analizować świadectwa wczesnych pisarzy chrześcijańskich, cytaty, a przede wszystkim najwcześniejsze listy ksiąg, które się zachowały. Już w drugim wieku widzimy, że zaczynają krążyć zbiory listów Pawła. Niedługo potem pojawia się koncepcja czterech Ewangelii jako jednego zbioru. Bardzo ważnym dokumentem jest tak zwany fragment Muratoriego.
Fragment Muratoriego, tak, to łaciński tekst, prawdopodobnie tłumaczenie z greki, datowane gdzieś na koniec drugiego wieku, może około sto siedemdziesiątego dwudziestego roku. Znaleziono go w bibliotece w Mediolanie, stąd nazwa. To najstarsza znana nam lista ksiąg Nowego Testamentu, pochodząca prawdopodobnie z Rzymu. I ten fragment jest fascynujący. Pokazuje, że już wtedy, pod koniec drugiego wieku, ten rdzeń kanonu był w zasadzie ustalony. Cztery Ewangelie, dzieje apostolskie, trzynaście listów Pawła, list Judy, pierwszy i drugi list Jana, Apokalipsa Jana. Co równie ważne, fragment Muratoriego wymienia też pisma, które odrzuca. Te Marcjona, gnostyków, ale też na przykład bardzo popularnego wtedy pasterza Hermasa. Uznaje go za wartościowy do prywatnej lektury, ale zbyt późny, by czytać go publicznie jako pismo apostolskie.
Czyli już w drugim wieku mamy zarys kanonu. A co działo się potem?
Potem mamy trzeci i początek czwartego wieku. To był okres, kiedy wciąż toczyły się debaty dotyczące kilku ksiąg, które nie znalazły się w tym podstawowym rdzeniu fragmentu Muratoriego.
Mamy świetne podsumowanie tej sytuacji u historyka Euzebiusza z Cezarei. Euzebiusz, pisząc swoją historię kościelną około trzysta dwudziestego czwartego roku, po prostu opisał stan faktyczny, jaki zastał. Podzielił księgi używane przez chrześcijan na kilka kategorii.
Jakich?
Po pierwsze, homologoumena, czyli księgi powszechnie uznane. To był ten rdzeń kanonu, co do którego panowała zgoda. Po drugie, antylegomena, czyli księgi sporne. Tutaj Euzebiusz wymienił między innymi list Jakuba, list Judy, drugi list Piotra, drugi i trzeci list Jana. Co ciekawe, zauważył, że choć są sporne, to jednak większość je uznaje. I faktycznie, te ostatecznie weszły do kanonu. Ale wymienił też inne antylegomena, które określił jako fałszywe, notha, czyli odrzucone przez większość, jak dzieje Pawła, pasterz Hermasa, Apokalipsa Piotra. I wreszcie osobną kategorię stanowiły pisma heretyczne całkowicie odrzucone, jak Ewangelia Tomasza.
Czyli raport Euzebiusza pokazuje, że na początku czwartego wieku sprawa była już w powiedzmy dziewięćdziesięciu procent zamknięta?
Tak, dokładnie. Zostało tylko kilka ksiąg, co do których jeszcze nie było pełnego konsensusu.
No dobrze, a kiedy ten konsensus ostatecznie nastał? Kiedy możemy powiedzieć, mamy kanon dwudziestu siedmiu ksiąg?
Napisał swój coroczny list wielkanocny do kościołów w Egipcie. W tym liście zawarł listę ksiąg, które uważał za kanoniczne, za jedyne źródło nauki zbawienia. I to jest historycznie pierwszy zachowany dokument, który wymienia dokładnie te dwadzieścia siedem ksiąg, które dzisiaj tworzą nasz Nowy Testament. Ani jednej więcej, ani jednej mniej. To był moment, kiedy ten długi proces oddolnego kształtowania się konsensusu znalazł swoje wyraźne odzwierciedlenie.
Czyli list Atanazego był kluczowy, a jakieś oficjalne decyzje, synody.
Tak, krótko potem, to koniec czwartego wieku, mamy potwierdzenie tego stanu rzeczy na synodach lokalnych w Afryce Północnej. Najpierw w Hipponie w trzysta dziewięćdziesiątym trzecim roku, potem w Kartaginie w trzysta dziewięćdziesiątym siódmym roku. Te synody, na których duży wpływ miał święty Augustyn, formalnie zatwierdziły listę dwudziestu siedmiu ksiąg Nowego Testamentu według Atanaziego, potwierdziły też ten szerszy kanon Starego Testamentu oparty na Septuagincie. Ale trzeba podkreślić, to były synody regionalne, afrykańskie. One raczej ratyfikowały istniejący już powszechny konsensus, niż podejmowały decyzje za cały globalny Kościół. Były ważnym potwierdzeniem, ale nie aktem założycielskim kanonu.
Czyli podsumowując, długi, oddolny proces, oparty na kryteriach apostolskości, powszechności i ortodoksji, który wykrystalizował się w czwartym wieku. Ale to oznacza, że przez pierwsze, powiedzmy, dwa, trzy wieki chrześcijanie nie mieli jednej książki pod tytułem Biblia, prawda?
Co oni właściwie czytali na nabożeństwach?
Zdecydowanie nie mieli jednej grubej księgi. Podstawą był dla nich oczywiście Stary Testament, ale najczęściej w tej greckiej wersji, czyli Septuaginta. To czytali regularnie. Do tego dochodziły pisma Nowego Testamentu, które krążyły jako oddzielne zbiory. Najpierw listy Pawła, potem cztery Ewangelie, dzieje apostolskie. Krążyły w formie zwojów, a później coraz częściej jako kodeksy, czyli takie wczesne książki. Ale co ciekawe, czytano też inne teksty. Wspomniany pasterz Hermasa był niezwykle popularny w drugim i trzecim wieku. Podobnie Didache, czyli nauka dwunastu apostołów. W niektórych wspólnotach te pisma były traktowane niemal na równi z tymi, które ostatecznie weszły do kanonu.
No właśnie. A kiedy właściwie pojawiła się Biblia jako jedna fizyczna księga? Taki jeden tom zawierający wszystko.
Sama idea, a przede wszystkim techniczna możliwość zebrania wszystkich tych pism w jednym poręcznym tomie, pojawiła się tak naprawdę dopiero w czwartym wieku. Stało się to możliwe dzięki upowszechnieniu się kodeksu.
Kodeksu, czyli formy książki, jaką znamy dzisiaj.
Dokładnie, kodeks, czyli książka zszyta z kartek, zastąpił niewygodne i mniej pojemne zwoje papirusowe czy pergaminowe. I właśnie w czwartym wieku zaczęły powstawać pierwsze wielkie kodeksy biblijne, zawierające zarówno Stary, jak i Nowy Testament. Najstarsze zachowane, prawie kompletne egzemplarze takiej całej Biblii pochodzą właśnie z czwartego wieku. To są słynne kodeks watykański i kodeks synajski. Ten ostatni jest jedynym, który zawiera cały Nowy Testament, wszystkie dwadzieścia siedem ksiąg. To pięknie zbiega się w czasie z listem Atanazego i synodami w Hipponie i Kartaginie. Można powiedzieć, że czwarty wiek to moment, gdy Biblia zyskała zarówno swój ostateczny kształt kanoniczny, przynajmniej dla głównego nurtu, jak i swoją fizyczną postać jako jedna księga.
Fascynujące. A propos tekstów biblijnych, jest ten słynny cytat z drugiego listu do Tymoteusza, rozdział trzy, werset szesnasty. Całe pismo jest natchnione przez Boga i pożyteczne do nauczania. Czy autor, pisząc pismo, miał już na myśli cały Nowy Testament, te dwadzieścia siedem ksiąg?
To kluczowy jest kontekst historyczny i czas powstania tego listu. Jeśli przyjmiemy tradycyjne datowanie, czyli że napisał go Paweł pod koniec życia, gdzieś w latach sześćdziesiątych i drugiego wieku.
Mhm. To wtedy Nowy Testament jako zbiór jeszcze nie istniał.
Właśnie.
W wieku, kiedy autorzy Nowego Testamentu używali greckiego terminu grafe, czyli pismo, prawie zawsze mieli na myśli pisma hebrajskie, to co my nazywamy Starym Testamentem. To były święte pisma, które Tymoteusz znał od dziecka, jak pisze autor listu.
A które księgi Nowego Testamentu na pewno powstały później niż te lata sześćdziesiąte?
Przy takim datowaniu dwa Tymoteusza na pewno późniejsze są Ewangelia Jana, wszystkie trzy listy Jana i Apokalipsa. Te datuje się zwykle na lata dziewięćdziesiąte wieku. Prawdopodobnie późniejsze są też Ewangelie Mateusza i Łukasza oraz Dzieje Apostolskie, które wielu badaczy datuje na lata osiemdziesiąte lub dziewięćdziesiąte. List do Hebrajczyków też jest często datowany później. Więc autor dwa Tymoteusza, mówiąc całe pismo, odnosił się do znanego mu kanonu. Oczywiście trzeba dodać, że niektórzy badacze kwestionują Pawłowe autorstwo i datują listy pasterskie, w tym dwa Tymoteusza, na początek drugiego wieku, ale nawet wtedy termin grafeu wciąż najczęściej oznaczał este, chociaż świadomość istnienia pism apostolskich rosła.
Wspominaliśmy wcześniej o księgach spornych, jak list Jakuba czy dwa Piotra. Czy ten cały proces kanonizacji był usłany jeszcze jakimiś innymi kontrowersjami i ciekawostkami, które pokazują, że to nie była taka prosta droga?
O tak, zdecydowanie nie była to gładka ścieżka. Poza tymi długimi debatami nad antylegomena, na przykład list do Hebrajczyków budził wątpliwości ze względu na anonimowość autora, a Apokalipsa była długo nieuznawana w wielu kościołach na wschodzie, mamy też inne interesujące zjawiska. Na przykład kwestia możliwych późniejszych dodatków do samych tekstów biblijnych, tak zwanych interpolacji.
Dodatków. W sensie, że coś dopisano później do oryginalnego tekstu? W samej Biblii?
Tak, krytyka tekstu Nowego Testamentu, czyli nauka badająca historię tekstu na podstawie tysięcy zachowanych manuskryptów, zidentyfikowała kilka fragmentów, których brakuje w najstarszych i uznawanych za najlepsze rękopisach, a pojawiają się dopiero w późniejszych. Najbardziej znane przykłady to tak zwane dłuższe zakończenie Ewangelii Marka, wersety od dziewiątego do dwudziestego w szesnastym rozdziale, albo historia o kobiece cudzołożnej w Ewangelii Jana w rozdziałach siódmym i ósmym. Wiele współczesnych przekładów zaznacza te fragmenty jako prawdopodobnie nieoryginalne. Jest też słynne komma Johanneum w pierwszym liście Jana dziewięć pięć siedem, ewidentnie późniejszy dodatek.
Ciekawe. A co z autorstwem? Mówiłaś o Hebrajczykach.
Tak, ale wątpliwości dotyczą też innych pism, na przykład listy pasterskie, czyli jeden i dwa do Tymoteusza oraz list do Tytusa. Wielu współczesnych badaczy uważa, że nie napisał ich sam Paweł, ale może jakiś jego uczeń po jego śmierci, używając jego autorytetu. Podobnie jest z drugim listem Piotra, którego styl i język bardzo różnią się od pierwszego Piotra.
Nawet przy Ewangelii Jana czy Apokalipsa dyskutuje się, czy napisał je sam apostoł Jan, czy może ktoś z jego szkoły, jego kręgu uczniów. To wszystko pokazuje, że kryterium apostolskości nie zawsze było łatwe do zastosowania w praktyce.
A co z czasami późniejszymi? Czy kanon był jeszcze kwestionowany?
Owszem, w szesnastym wieku Marcin Luter, jak wspominaliśmy, odrzucił księgi deuterokanoniczne Starego Testamentu, ale miał też pewne zastrzeżenia co do niektórych ksiąg Nowego Testamentu. Uważał list Jakuba za list słomiany, bo kładł nacisk na uczynki. Miał też wątpliwości co do listu Judy, Hebrajczyków i Apokalipsy. Umieścił je na końcu swojego tłumaczenia Nowego Testamentu, jakby w dodatku. Warto też pamiętać, że ten kanon dwudziestu siedmiu ksiąg N T, choć dominujący, nie od razu przyjął się wszędzie identycznie. Na przykład starożytny Kościół syryjski przez wieki używał kanonu zwanego Peszita, który liczył tylko dwadzieścia dwie księgi. Brakowało w nim dwóch Piotra, dwa i trzy Jana, Judy i Apokalipsy. A Kościół etiopski z kolei ma do dziś najszerszy kanon Nowego Testamentu, liczący aż trzydzieści pięć ksiąg, w tym niektóre uznawane gdzie indziej za apokryfy. To wszystko pokazuje, że proces ujednolicania kanonu był długi, złożony.
Niezwykłe. Rzeczywiście historia kanonu Biblii to nie jest opowieść o jednej decyzji jakiegoś gremium, tylko fascynująca saga o ewolucji, debatach, różnicach regionalnych i powolnym, oddolnym kształtowaniu się konsensusu przez wieki. Zrozumienie tego naprawdę rzuca nowe światło na tę księgę. Więc podsumowując, co jest takim głównym wnioskiem, który płynie z tej całej historii? Co to wszystko oznacza?
Chyba najważniejszy wniosek jest taki, że Biblia, jaką znamy dzisiaj, nie spadła z nieba w gotowej, oprawionej formie. Jest w pewnym sensie produktem historii, wynikiem setek lat selekcji, używania tekstów w liturgii, teologicznych sporów, tłumaczeń, kopiowania i ostatecznie decyzji wspólnot wierzących. Te wspólnoty kierowały się pewnymi kryteriami historycznymi, liturgicznymi, teologicznymi, próbując rozeznać, które pisma najlepiej oddają rdzeń ich wiary. To proces fascynujący właśnie przez swoją złożoność, czasem pozorne sprzeczności, a jednocześnie przez to, że jakiś konsensus jednak się wyłonił i przetrwał wieki.
No i na koniec może taka prowokująca myśl dla naszych słuchaczy. Skoro poznaliśmy te główne kryteria selekcji: apostolskie pochodzenie lub powiązanie, powszechne użycie w Kościele, zgodność z tą podstawową regułą wiary z drugiego wieku, to zastanówmy się przez chwilę, co by było, gdyby historia potoczyła się inaczej. Gdyby na przykład to zwolennicy pism gnostycznych, jak choćby Ewangelia Tomasza albo minimalistyczny okrojony kanon Marcjona, zdobyli przewagę w tych wczesnych wiekach. Jaką zupełnie inną Biblią, a co za tym idzie, może i inną formę chrześcijaństwa moglibyśmy czytać i znać dzisiaj.
To rodzi ważne pytania, prawda? Dziękujemy za tę podróż przez historyczne kulisy powstania Biblii. Było to naprawdę pouczające. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się nowymi, równie ciekawymi źródłami.